No to wchodzimy do mieszkania, tutaj mamy przedpokój, te drzwi będą zmieniane, tutaj jeszcze koncepcja jest nieznana, pomysł jest, ale trzeba poszukać jakichś fajnych drzwi. Szafa już jest sprzedana, czeka aż nowa właścicielka ją odbierze, też ją kiedyś przerabiałam, są takie wielkie lustra, to są drzwi z szafy. I myślę, że to jest fajne, akurat można się przeglądać. A little i płynnie przechodzimy sobie na VoiceOver. Cześć, nazywam się Karolina Ziętek, witam Was w kolejnym filmie z metamorfozą, tym razem całego przedpokoju. Tutaj pokazuję Wam jak ciemna była farba w całym przedpokoju, taka ciemno ciemnoszara. Ja wybrałam odcień 5461. Jak widzicie on nie jest biały, tak delikatnie przechodzi w jasną szarość. No ale mimo wszystko martwiłam się, że ta farba nie pokryje tej ciemnej szarości. Na szczęście dwie warstwy wystarczyły. Tutaj ambitnie podeszłam do malowania sufitu, który przechodzi z kuchni na przedpokój, i po pierwszej warstwie się poddałam. Poprosiłam o pomoc szwagra i tymczasem zajęłam się czymś bardziej kobiecym, czyli wymianą e, halogenów. <laughs> I byłam z siebie bardzo dumna, bo nie lubię elektryki, boję się jej. Tutaj szybka metamorfoza mojego wieszaka na ubrania. Deska, stara deska i stare klamki do okien, które zostały. Odnowione. Tutaj już szybka metamorfoza mebla, ponieważ sprzedałam moją szafę, która stała w tym przedpokoju, i za mniejszą kwotę niż pozyskałam ze sprzedaży szafy, zakupiłam taką maszynę do szycia. Wszystkie elementy metalowe zdemontowaliśmy, a ja zabrałam się za szlifowanie. I odnawianie troszeczkę serca w nią włożyłam, ale bardzo mi się podoba efekt końcowy, taki ciekawy, niebanalny mebel. Chciałabym, żeby to wszystko tak szybko trwało. No i zobaczcie, tutaj stała wielka szafa. Dzisiaj została zabrana, sprzedana. No i postawiłam sobie teraz tutaj konsolę. No i wiem na pewno, że muszę skrócić tutaj te nogi, obciąć, żeby ją całkowicie dosunąć do ściany. No, i teraz jest idealnie. No, i szybkie malowanie. Błyskawiczne wręcz. Ale trwało to jednak dwa dni. Jednak ten wysiłek był warty. tego wszystkiego. A teraz pokażę go wam z bliska. Tutaj można wszystko otworzyć i w środku znajdziemy, musiałem ten kluczyk wyjąć. W środku jest po prostu taka dziura, do której też można coś włożyć. Tutaj mamy takie metalowe elementy. To można, może też służyć jako wieszaczek na przykład na parasol. Zawiesić sobie tutaj. Wygląda to całkiem fajnie. Te szufladki są mega. Patrzcie na to. Wiecie co to jest? Tutaj się szpileczki pijało. Kiedy pani tutaj szyła. Tutaj miała wszystko pod ręką. Więc zostawiłam to, bo to jest taki fajny element historyczny. Tutaj jest druga. Zawsze można coś tutaj schować. A tu mamy świetne miejsce na klucze. Spójrzcie, cały proces przemiany tego mebla możecie zobaczyć już na moim kanale. Powstał osobny film, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam was serdecznie. No tutaj zawieszam sobie dekoracje Znalazłam je na Allegro. Zaraz Wam pokażę dokładnie nazwę i opakowanie. Podobają mi się takie niebanalne lustra. Fajna ozdoba, może mniej funkcjonalna, ale wyglądają naprawdę spoko no i kwiaty, eukaliptus zakochałam się totalnie w tych kwiatach, w tych liściach mam je z Blossmi. polecam wam serdecznie, bo one robią robotę, są przepiękne no i tak prezentuje się całość, jedyna moja dekoracja w tym przedpokoju to właśnie taki oto mebel a teraz drzwi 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 wymagały wymiany no i chciałam to zrobić tanio. I tanie się już nie da, ponieważ znalazłam je na śmietniku. Więc tutaj tak pokrótce, jak wyglądał proces przemiany. Obok śmietnika takie skarby. I tu zauważyłam piękne dekory, które mam nadzieję uda mi się pościągać i zamontować do drzwi. Tata mi w tym może pomoże, nawet fajne są uchwyty. Więc będę działać. No trzeba było wszystko przykleić, przemalować. I cały film osobny na ten temat znajdziecie już na moim kanale. Bardzo Wam się podobał. Dziękuję Wam za oglądanie. Ach, ach, one już pięknie wyglądają. Z samym primerem. No cudo. Nadeszła pora na te drzwi wejściowe. One są strasznie żółte w porównaniu z tymi ścianami. Dlatego również musiały przejść metamorfozę. Musiałam je przemalować, a całość zobaczycie już na moim kanale. Zapraszam Was do oglądania, jeżeli ten film przegapiliście. Następny dzień i malowanie drzwi farbą w odcieniu 5461, czyli taką samą jak na ścianie. Będę malować też te elementy i dosłownie wszystko, żeby się fajnie zelało ze ścianą. historia jest taka, że do trzech razy sztuka. Znalazłam jedne drzwi w moim mieście rodzinnym. Były bardzo ciężkie, więc myślałam, dobra, coś z nimi zrobię, jakoś je przerobię. Później na następny dzień jechaliśmy do miasta obok, gdzie też były te wystawki wielkogabaretowe, Znalazłam kolejne drzwi, przepiękne, ale były zdecydowanie zbyt ciężkie. I w ostatni dzień tych wystawek i przez przypadek totalny w takiej Uliczce jednokierunkowej, ślepej uliczce, znalazłam te drzwi, a później znalazłam te dekory pod swoim blokiem i stwierdziłam, że dołożę je tutaj. A dekory wcześniej były przeze mnie szukane na Allegro, a one wychodzą dosyć drogo, więc znalezienie ich to po prostu super duże szczęście. Jedyne co dokupiłam, to właśnie taka klamka. Za 30 kilka złotych na Allegro. Wystarczyło te drzwi przemalować. Tata mi tutaj bardzo pomógł, bo ja zajmowałam się tymi drzwiami. To tata w tym czasie usunął zawiasy i tutaj wygładził miejsce, gdzie był zamek. Wszystko rozkręcił, zaszpachlował, wygładził i mi pozostało tylko zamontować te dekory i przemalować te drzwi. Przedpokój wreszcie gotowy. Jest tutaj tak jasno. Tak pięknie i przytulnie, że jestem aż w szoku jaką metamorfozę on przeszedł. Tak naprawdę, jedynym wydatkiem tutaj, to jest ta maszyna, która została przeze mnie przerobiona. Film również już jest na kanale, więc zapraszam Was serdecznie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. 100 zł, 20 zł taboret. 20 zł tutaj, ten oto wazonik na giełdzie Staroci zakupiony, i te lustra. Lustra z Allegro, wrzucę Wam tutaj zdjęcie opakowania, myślę, że znajdziecie jak tylko wpiszecie lustra dekoracyjne. No i drzwi, które przeszły totalną metamorfozę. A, wspomniałam, to jest najdroższe. To jest najdroższe. Zamiast kupować drzwi tutaj i tutaj, kupiłam właśnie. Mm, Taką szynę, prowadnicę do drzwi przesuwnych również na Allegro. Tam Wam linka w opisie pod spodem. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie tutaj różne wykończenia po prostu zamówić. Ja chciałam takie bardzo proste, klasyczne, żeby nie zepsuły efektu drzwi, które zostały znalezione na tych wystawkach wielkokabarytowych. Czyli ktoś je chciał wyrzucić, one zostałyby zniszczone, więc twierdzę, że je uratowałam. Dodatkowo dekory które można kupić i chciałam takie kupić. Taki jeden kosztuje około 36 do 50 zł, taki małe kupicie od kilku do 15 zł, więc wyszłoby to dosyć drogo, a my je znaleźliśmy, więc tutaj uratował ze starych, porzuconych mebli, zamontowałam tutaj, przemalowałam całe drzwi i zobaczcie jaki fajny efekt. To samo zrobiłam z tymi wejściowymi dodatkowo odmieniłam swój wieszak, który tutaj już był, ale zamocowałam do niego stare klamki. To są stare klamki okienne, więc też fajne zastosowanie czegoś starego. I mam nadzieję, że ta metamorfoza Wam się podoba, bo tutaj jest ona naprawdę spora. Wieszczadzki Karolina, bo to 7. lat